Fragment powieści Bestseller. Tekst Kasia Keller, wydawnictwo Vectra. Czyta Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Ptaszysko było coraz bliżej. Furtka na szczęście też. W każdym razie dziewczyna taką miała nadzieję. Jeszcze trochę. A wtedy raban zrobił coś, czego się nie spodziewała. Podskoczył i załopotał w powietrzu skrzydłami. Jasna cholera! Wydarła się na cały głos. Była pewna, że ją dopadnie. Niemalże czuła, jak przerzedza jej fryzurę pazurami i dźga dziobem po oczach. Instynktownie zasłoniła twarz pokrywką i zrobiła wielki, choć niefortunny krok. Zbyt szeroki. Noga, która miała przejąć ciężar jej ciała, zmiękła w kolanie i niebezpiecznie się zachybotała. To koniec. Tyle zdążyła pomyśleć, zanim jej plecy z impetem wpadły w coś miękkiego. I teraz wszystko potoczyło się błyskawicznie, chociaż Hance się wydawało, że czas zwolnił jak w filmie sensacyjnym. Najpierw odwróciła głowę, żeby sprawdzić, co ją zatrzymało. Jasna cho... Zamarła w pół słowa, a potem zaczęła się nerwowo jąkać. Ho, ho, hostio przenajświętsza, dodała bez sensu. To była nerwowa reakcja na zastaną sytuację. Groteskową skądinąd, bo dziewczyna właśnie odkryła, że za nią stoi miejscowy proboszcz, a ona opiera się teraz już ramieniem o jego wydatny brzuch. Ten z kolei opierał się o nie mniej pokaźne piersi pani Mańki, ona zaś o tors sołtysa. Obrazek był kompletnie surrealistyczny. Gdyby Tuwim niegdyś nie wymyślił wiersza o rzepce, to z całą pewnością wymyśliłaby go Hania po powrocie do domu. Ksiądz uratował ją przed niechybnym upadkiem na 4 litery, ale chyba niespecjalnie był tym uradowany. Cóż ty wyprawiasz, moje dziecko? Zgromił ją na dzień dobry. Większą przytomnością umysłu wykazali się sołtys i pani Mańka. Wpadli na podwórko pani Czesi, zagradzając kogutowi drogę. Pani Mańka pociągnęła Hanię za rękaw swetra, wyprowadzając ją na ulicę, a sołtys pogonił wściekłego kuraka.
Sio bestio, do budy! Krzyczał jednocześnie klaszcząc w dłonie dla postrachu. A pójdziesz ty! Kogut odpuścił. Pewnie wystraszył się liczebności przeciwników. A może czarnej sutanny? W każdym razie udało się pogonić zbója i zamknąć furtkę. Jasna! Hanka nie mogła się opanować. Już dobrze, panno Haniu. Pani Mańka odebrała jej pokrywkę i objęła dziewczynę ramieniem. Już dobrze. Co pani przyszło do głowy, żeby tu wchodzić pod nieobecność tej starej wariatki? Obiecałam. Głos trząsł się dziewczynie w rytm walącego wciąż serca. Ale pani przecież wie, że te jej zwierzęta są opętane. Gdy pani Mańka poczuła na sobie wzrok proboszcza, który łypnął na nią z niesmakiem, prędko dodała. Znaczy sfiksowane, jak właścicielka. Obiecałam, że je nakarmię. Miały być w kojcu, tłumaczyła pisarka. Kiedy emocje nieco opadły, zwróciła się do duchownego, który nadal miał nietęgą minę. Co pan tu, to znaczy ksiądz robi? Znała stosunek pani Czesi do instytucji kościelnej. Wielokrotnie wysłuchiwała litanii o tym, jak to księża bogacą się bez wysiłku kosztem biednych ludzi. I prędzej spodziewałaby się przed furtką kosmity niż księdza. Do zbłąkanej owieczki przyszedłem, odparł nieco patetycznie. W każdym razie tak się Hani wydawało. Ale tu nie ma żadnej owieczki, wypaliła bez zastanowienia. Tylko durne osły, pies i kogut. O czym ty mówisz, dziecko? Proboszcz ściągnął brwi i zrobił srogą minę, jakby karcił krnąbrną podfruwajkę podczas lekcji katechezy. Ja do pani Czesławy. Pani Czesławy nie ma w domu. Pojechała do szpitala. Naprawdę? Wczoraj dzwoniła do mnie, że jest cierpiąca i potrzebuje wsparcia i opieki. Nie mówiła, że gdzieś się wybiera. Potrzebowała opieki, ale dla zwierzyńca, bąknęła Hania. Nie bardzo rozumiem. Szukała kogoś, kto zajmie się Pako i Rabanem. A ja myślałem, że chciała pogodzić się z Bogiem. Ksiądz się zasępił. Raczej Hanka chciała dodać, że raczej nie w tym życiu, ale w ostatnim momencie ugryzła się w język. Znaczy, że pani Czesława nie jest umierająca? Upewnił się jeszcze proboszcz. Trudno. W takim razie nic tu po mnie. Z Panem Bogiem. Odwrócił się na pięcie i ruszył przed siebie, a dokładnie w stronę zaparkowanego nieopodal srebrnego Mercedesa. Owieczka zrobiła z księdza barana. Sołtys puścił do Hani oczko. Marian, co też ty mówisz? Bój się Boga!
Złajała go pani Mańka i pogroziła palcem. Prawdę, Maniusiu, prawdę mówię. Troszkę sobie z niego zadrwiła. Tak się nie godzi. Nawet jeśli masz rację, to musisz uznać rację księdza i już. Hanka długo nie mogła się otrząsnąć po szturmie rabana. Zdawała sobie sprawę, że uratował ją zwykły zbieg okoliczności. Gdyby sołtys akurat nie zmierzał do pani Mańki, a ta nie czekała na niego przy furtce, nikt nie usłyszałby jej wołania. Ksiądz raczej średnio nadawał się na pogromcę kogutów. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło. Sołtys przy wsparciu pani Mańki i dość długiego kija zapędził rabana do kojca. Obiecał też, że jeśli pani Czesia nie wróci, to on wyręczy Hanię w opiece nad zwierzyńcem, co dziewczyna przyjęła z wielką ulgą. Nie minęły jednak 2 godziny, a okazało się, że żadna pomoc nie będzie potrzebna. I to by było na tyle w kwestii ciszy i spokoju, zawyrokowała Hanka, kiedy ryk silnika junaka wypełnił całą ulicę. Bestseller. Tekst Kasia Keller, wydawnictwo Vectra. Czyta Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka.